Cały czas się uczę rajdów terenowych. Trzeba pamiętać, że to jest mój dopiero drugi występ w rajdach takiego typu, więc no jest dużo, dużo jeszcze tak jakby tej nauki przede mną. To, co mi się przydaje w wyścigach, to pamiętam, że podczas tego mojego pierwszego rajdu, bo tutaj jeszcze wciąż jesteśmy przed startem Baji Poland, to to, że na przykład no nie bałam się prędkości, bo te prędkości w wyścigach górskich są na przykład no, o wiele większe, więc pamiętam, że mój pilot mi musiał powiedzieć: Ania, schamuj, bo takim tempem nie dojedziemy. Tutaj też no, nie ma co mówić o zapamiętaniu tej trasy, tak? To jest ogromny, duży odcinek do przejechania. I też za drugim razem, jak go jedziemy w pętli, wcale go nie przejeżdżamy lepiej, bo droga już jest rozkopana, są te kolejny. Dacia jest o tyle fajnym samochodem, że naprawdę zaskakuje, jeżeli chodzi o to, co ona może, gdzie przejedzie, więc tak jak mówię, cały czas się uczę <laughs> tego samochodu. No właśnie to też jest nawiązanie do tego pierwszego pytania, tak? A propos tej nauki i tego, co ten samochód może. No, dlatego właśnie mam Xaviera na prawym fotelu, żeby... Myślę, że w moim przypadku Xavier nie pełni tylko i wyłącznie takiej roli po prostu pilota, który mi mówi, gdzie jechać, tylko myślę, że też takiego nauczyciela, który może mi bardzo dużo dać podczas takiego rajdu ze względu na swoje doświadczenie. I jeżeli chodzi, no tak, bałam się bardzo, że będę po prostu onieśmielona obecnością Xaviera w rajdówce. Już dzisiaj nawet jak jechaliśmy cywilnym autem, to byłam taka lekko usztywniona, bo myślałam jednak z tyłu głowy miałam, że to jest Xavier. Aczkolwiek wprowadza on no, taką atmosferę, że szybko to przechodzi i myślę, że po prostu mam taką ogromną swobodę co do tego rajdu w głowie właśnie ze względu na to, że mam tak doświadczonego pilota. Pierwsze miejsce w klasie. <laughs> Oczywiście. Byłoby na pewno fajne, aczkolwiek no, nie mogę o tym w ogóle myśleć. Na razie myślę, że dotarcie do mety, tak jak powiedziałeś, jest celem nadrzędnym, no ale też skorzystanie z tych wskazówek Xaviera. No, ja podchodzę do tego rajdu, że po prostu to będzie jakaś jedna wielka lekcja po prostu, mając takiego pilota na prawym.